Przygotujcie się na cotygodniową dawkę emocji. Poprawny Polak przedstawia Let's Play Titan Quest w poniedziałki i czwartki o siedemnastej.
Cześć, witajcie, z tej strony Poprawny Polak, oto kolejny odcinek z mojej serii Let's Play Titan Quest. Mamy już trzeci poziom, jest to także trzeci odcinek. Jak widzimy, zapisaliśmy gry w momencie, w którym dzierżyliśmy w dłoni łuk w swojej, nie wiem czy można tak powiedzieć, w swojej lewicy, ponieważ mówi się w swojej prawicy. W swojej lewej ręce dzierżyliśmy wspaniały, potężny, prymitywny skądinąd łuk, który wygląda jak e, dwa połączone ze sobą rogi, być może e, tym najzwyczajniej w świecie jest. E, wyglądamy niezwykle bohatersko, e, szczególnie w czymś, co wygląda jak e, damska sukienka i ma podobny kolor, ale tak czy inaczej jesteśmy niezwykle stylowi i oryginalni, a to przede wszystkim się liczy. E, ruszamy więc w takim razie dalej, e, dalej ku przygodzie. Jak widzicie, w tej grze są e, pory dnia i nocy. Najzwyczajniej w świecie składają się one na dzień i noc. Surprise, surprise, prawda? Um, Okej, ruszmy teraz w takim razie dalej w stronę obozu Spartan, um, do którego moim zdaniem jesteśmy już, zbliżyliśmy się wręcz w poprzednim odcinku bardzo, bardzo znacznie. Sprzedajmy najpierw kilka rzeczy, które obiecałem sprzedać. E, uschnięty kostur za czterdzieści sztuk złota. E, onuce za trzysta czterdzieści dwie sztuki złota, których najprawdopodobniej szybko nie założę, ponieważ zbyt inteligentni nie będziemy. Przynajmniej takie są moje plany, nie być zbyt inteligentnym. Tenże hełm też sprzedamy. No i zobaczcie, spójrzcie tylko na to. tysiąc trzysta jedenaście sztuk złota, czyli drugie tyle, ile udało mi się jak dotąd zgromadzić. Jest to naprawdę dużo. Nie ma co ukrywać, jest to cholernie dużo. E, opchnijmy te wianki. Opchnijmy także toporek za trzy dychy. E, opchnijmy onuce, których... E, poczekajcie chwilę. Czemu ja ich nie noszę jeszcze? A już wiem, bo one wymagały trzeciego poziomu, e, którego jeszcze wtedy nie miałem. Tak więc e, sprzedajmy hełm, tak jest, jak najbardziej. E, bransoletki też także sprzedajmy, też także, bardzo oryginalne słownictwo naprawdę. E, sprzedajmy także ten puklerz? Nie. Czekajcie, bo ten puklerz i te onuce odblokowałem po osiągnięciu trzeciego poziomu doświadczenia. W międzyczasie już o nich kompletnie zapomniałem. Zobaczmy więc, Eee, czy ten puklerz jest lepszy od mojego poprzedniego puklerza? Eee, no nie wiem, teoretycznie jest gorszy, ale dochodzi do tego odporność na truciznę i zdolność do obrony. Cokolwiek by ta zdolność do obrony nie znaczyła, myślę, że możemy go sprzedać, bo jest drogi jak cholera. No. Może zachowuję się trochę jak materialista, a może też materialistą jestem. Ale tak naprawdę, czy człowiek przez to, że woli mieć kasę zamiast onuców, woli, staje się materialistą? Wątpię. E, onuców, czy też tam hełmu jakiegoś, czy czegoś. Już zapomniałem, co przed chwilą sprzedałem. Pamięć ma krótka. E, to były chyba te onuce. Nie, to był puklerz. Puklerz. E, dobra.
Sprzedajmy więc też te onuce. Nie, nie będziemy ich sprzedawać, mówię to już po raz kolejny, założymy je, ponieważ dają one aż pięć punktów zbroi więcej niż nasze nogawice, które chwilowo nosimy. Dodają nam one także regenerację energii, która nam się przyda, ponieważ chcemy używać naszej umiejętności specjalnej jak najczęściej. Sprzedajmy więc za całe dwie sztuki złota, czyli jakieś siedemset razy mniej niż e, ta tarcza. Sprzedajmy te nogawice. E, dokupmy kilka eliksirów zdrowia. Te z pewnością zawsze się przydadzą. E, gdzie my to mamy? Tutaj. Ciekawe, czy jak kliknę prawym przyciskiem, to kupi się pięć naraz? Nie. No dobra, piętnaście wystarczy chwilowo. E, możemy także kupić sobie jeszcze coś. Te wszystkie obrączki są strasznie drogie. Zobaczcie, dziesięć tysięcy za zwykłą obrączkę, która dodaje raptem pięć punktów siły. E, dwa tysiące za barwnik. Nie, dziękuję. E, może jednak jakiś łuk bym kupił. E, co my tu mamy? Proste łuki, ale proste łuki są wszystkie zdecydowanie nie na naszą kieszeń, szczególnie ten jeden. E, mamy także miedziany sudis, e, który zdaje się być dużo lepszy od naszej włóczni, ale mamy także żelazną, prymitywną włócznię, która nie wiedzieć czemu wygląda na drewnianą, tak samo jak wszystkie poprzednie, w tym ta brązowa, którą my teraz mamy. No i tąże włócznię możemy kupić za jedyne osiemset pięćdziesiąt sztuk złota. Ale wiecie co ja myślę? Ja myślę, że to się nie opłaca, ponieważ z doświadczenia wiem, a przynajmniej z doświadczenia domyślam się, że już naprawdę niedługo, yy, że już naprawdę niedługo znajdę jakąś dużo lepszą broń niż ta brązowa włócznia yy, i najzwyczajniej w świecie nie opłaca się czegoś takiego kupować. Okej, to jest to, o czym mówiłem wtedy. Yy, możemy w ten sposób naprawdę strasznie nabijać, nie dość, że doświadczenie, to jeszcze yy, powiedzmy naszą kieszeń. Zaraz, zaraz, zaraz.
Tellus still alive? I can hardly believe my ears.
Przecież ja już to mówiłem. Nie wiem do końca, co tu się stało, ale jak sami widzicie, potwory się odrodziły. Ten gościu chyba zapomniał, co się działo parę dni temu. A te potwory także wróciły do życia. Wiecie co, ja myślę, że możemy je tak niecnie zba- nie zbawić, tylko zwabić je do naszych strażników, którzy są, z tego co wiem, niezniszczalni, i posłużyć się tymi strażnikami do obrony własnej osoby. Oj, cholera, chyba nie. Zdaje się, że strażnicy mają potwory w dupie, dopóki atakują one tylko nas. Czy też nie? No, jak widać, nie do końca. Jak widać, strażnicy także przyłączyli się do walki. E, walka jest bardzo jednostronna. No i jak widać także nie jest bardzo długa. To było jednak tak naprawdę dosyć niepotrzebne, ponieważ ze wszystkimi tymi potworami bez problemu poradziłbym sobie sam. Może musiałbym zmarnować jeden eliksir zdrowia, może nie, ale dużo więcej nie musiałbym poświęcać. A w ten sposób trwało to dłużej i...
I było, powiedzmy, bardziej żmudne. No dobra, ruszamy dalej, ruszamy dalej. Jak widzicie, nasz bohater jest naprawdę... promienieje wręcz szczęściem z powodu zdobycia nowego łuku i tak dalej. Naprawdę promienieje, bowiem świeci. Nie wiem, czemu świeci, ale niech sobie świeci. Dzięki temu mam trochę jaśniej dookoła. Jak najbardziej nie mam zamiaru na to narzekać. Okej, ruszamy więc teraz na tereny, na których jeszcze nie byliśmy. Nasz komputer zasygnalizował nam to drobną ścinką, która, mam nadzieję, jest rzeczą, która nie stanie się w przyszłości tradycją mojego komputera. No okej. Potwory padają jak muchy. Nie są zresztą też od much dużo groźniejsze. No i muszę powiedzieć, że nasz bohater tak naprawdę one hit, one kill jest w stanie zabić każdego przeciwnika. No oczywiście poza jakimiś nielicznymi, na przykład dzikami. Dziki, jak widzicie, mają dużo punktów życia. Przynajmniej w porównaniu do innych potworów, które napotykam na tym etapie gry. I jak najbardziej opłaca się atakować dziki naszą umiejętnością specjalną. Jak widzicie, udało im się odebrać mi prawie połowę życia. Jak widać, dzików nie należy lekceważyć. No i to jest właśnie miejsce, w którym świetny byłby jakiś czar obszarowy, czyli taki, który, powiedzmy, działa na wszystkie jednostki w jakiejś tam okolicy, prawda? Yy, na jakimś obszarze, jak sama nazwa wskazuje. Yy, ponieważ tych satyrów jest tu od groma jeszcze trochę. Postaram się jednak wybić większość z nich z łuku. Postaram się nie dać do siebie podejść. I to nie powinno być, szczerze mówiąc, bardzo trudne. Szczególnie, że sami łucznicy yy, od nich nie strzelają zbyt dobrze, ani zbyt celnie, ani na zbyt duży dystans. Jak widzicie, można w ten sposób wybijać naprawdę duże hordy przeciwników, yy, którzy inaczej mogliby nam poważnie zaszkodzić. Yy, oczywiście są, yy, są naprawdę różni przeciwnicy w tej grze. Jak sami widzicie, dziki są na przykład na tyle szybkie, że doganiają nas bez problemu. Nawet jeśli nie są w stanie nas zaatakować z właściwym wyczuciem czasu i yy, powiedzmy zostają w miejscu trochę, to jednak są dużo bardziej niebezpieczne yy, w przypadku takiego rodzaju walki niż yy, satyrowie, czy też satyrzy, czy też satyry. Okej, co my tu mamy? Mamy skórzany wielki hełm, yy, ale jesteśmy już posiadaczami takiego hełmu, a więc nie będziemy obciążać sobie yy, daremnie ekwipunku. Zauważcie, że na minimapie, być może tego nie widzicie, ale mamy tutaj znacznik bitewny. Jest to kolejny taki, powiedzmy, nie wiem, megalit, jakiś taki wielki kamień, który generalnie rzecz biorąc, który generalnie rzecz biorąc daje nam jakąś premię na jakiś krótki okres czasu. Ten, z tego co pamiętam, jest jednym z najlepszych, ponieważ daje on po prostu podwójne obrażenia na pewien, na pewien czas, albo nie wiem, może nie podwójne, ale jakąś premię do obrażeń daje. A więc użyjmy go.
No i zobaczcie teraz, jak pięknie kładą nam się przeciwnicy. Bez żadnego problemu powinniśmy się przedrzeć tutaj przez ich zastępy, zdobyć ich skarby, zgwałcić ich kobiety i tak dalej, i tak dalej. Kobiet żadnych w tej grze jeszcze nie napotkaliśmy, z tego co wiem. Przynajmniej jeśli chodzi o przeciwników. Ale zapewniam was, że baby tutaj będą i będą one naprawdę bardzo, bardzo niebezpieczne. Czas przejść na włócznie, ponieważ tym łukiem już trochę zaczynałem się gubić. Mamy jeszcze chyba jednego przeciwnika, który nie zorientował się w ogóle w sytuacji i chyba w ogóle się nie zorientował w całym swoim życiu, ponieważ zginął od strzały w plecy. Biedny typek trochę musiał być przygłuchy, ślepy albo upity, albo wszystko naraz. Mamy kolejną skrzynię, w tej skrzyni mamy skarby. Brązowy wianek wygląda na jedyny, który może nam coś pożytecznego dać, ale jest on słabszy od naszego hełmu i na dodatek nie możemy go założyć, a więc na nic nam on. Ten łuk wziąłem przez przypadek, wybaczcie mi. No i ruszamy dalej w stronę obozu Spartan, którego jeszcze nie znaleźliśmy, ale mam nadzieję, że znajdziemy go już wkrótce. Mamy tutaj jaskinię. To jest zresztą chyba ta jaskinia, którą zwiedziliśmy wtedy, szukając Telisa. Um, ale nie, nie, sorry, to jest chyba... Tamta jaskinia była chyba jednak trochę... Yy... Wyjdą tu za mną? Wyjdą. Tamta jaskinia była chyba jednak trochę wcześniej. Znaczy, bo wydaje mi się, że jesteśmy na terenach, których jeszcze nie zwiedziliśmy. Um, a oczywiście jaskinię, w której był Telis, um, musieliśmy zwiedzić, skoro go uratowaliśmy. Um, Okej. Dalsze włócznie, puklerze, wszystko już mam, albo mam lepsze odpowiedniki tych, tychże sprzętów. Natomiast wiecie co? Te okolice wyglądają mi znajomo, ta jaskinia wygląda mi znajomo, ale być może po prostu yy, mylę się i tej jaskini jeszcze nie widziałem, a być może jest to faktycznie ta cholerna jaskinia. Tak, w tej jaskini już byłem jak najbardziej. Jest tutaj także Telis, a więc nie mam, yy, nie mam powodu, żeby tutaj dłużej być. Yy, zobaczmy teraz na mapę. A no tak, tak, jak najbardziej. Dochodzimy do miejsca, w którym nie byliśmy dopiero tutaj za chwilę, za tymże zakrętem i za tymi właśnie pochodniami, które zresztą służą do tego, żeby oznaczać miejsca, w których już byliśmy. Kiedy taka pochodnia się zapala raz, świeci ona już potem w nieskończoność. Mamy także fontannę reinkarnacji, czyli powiedzmy swego rodzaju checkpoint. No i wkraczamy do kolejnego obszaru, zwanego Lasami Lakoniki. Ja muszę powiedzieć, że na geografii Grecji, ani tej antycznej, ani współczesnej bardzo się nie znam. A więc nie jestem w stanie nawet powiedzieć, czy to jest jakaś bardziej mityczna, yy, mityczny region, czy też prawdziwy. Ale mam nadzieję, że bardzo wam to nie przeszkadza. Muszę wam powiedzieć, że w tej grze naprawdę można e, bardzo dużo nauczyć się, e, jeśli chodzi o mitologię grecką przede wszystkim, e, ale nie tylko grecką. No może bardzo dużo to jest przesada, ale jak na grę, e, jak na grę z pewnością bardzo dużo. Okej, nowy przeciwnik jest to Harpia Wiedźma, czy też po prostu Harpia.
Są, jak widzicie, te harpie dosyć powolne, natomiast w przyszłości powiem wam w tajemnicy, że kiedy walczymy już powiedzmy z jakimiś potężniejszymi odmianami tych przeciwniczek, to są one naprawdę cierniem w dupie, czy jak to się tam mówi um, po naszemu. Po angielsku jest to zwyczajnie pain in the ass, czyli ból w tyłku. Ale że po polsku tak się nie mówi, to szukałem jakiegoś godnego odpowiednika i chyba znalazłem, chociaż nie jestem pewien, czy ten odpowiednik jest faktycznie odpowiednim odpowiednikiem na tego rodzaju sytuację. Okej, mam nadzieję, że wszyscy rozumieją mniej więcej, o co mi chodzi, ponieważ wyraziłem się trochę enigmatycznie. Okej, stada dzików, stada dzików. Stada dzików nie powinny stanowić większego problemu, szczególnie z naszą umiejętnością specjalną, którą za chwilę zaprezentuję. Proszę bardzo, umiejętność specjalna za trzy, dwa, jeden... Jebut. No okej, ruszamy w stronę kolejnej fontanny reinkarnacji, która już jest widoczna na naszej minimapie. E, natomiast mm, zobaczcie tutaj, napotkaliśmy na powiedzmy swojego rodzaju obóz satyrów. Ten obóz jest e, pewnym dowodem na to, że satyrowie czy też satyrzy są to stworzenia e, jednak w miarę inteligentne, są w stanie budować takie rzeczy, chyba że e, po prostu byli tutaj jacyś ludzie, których te satyry pozabijały. Natomiast wiecie co, myślę, że nie, ponieważ satyrzy na oko e, posługują się taką samą bronią jak ludzie. E, zdaje się w takim razie, że są oni podobnie inteligentni, przynajmniej podobnie. Mamy tutaj także jakiegoś człowieka. Człowieka, który z pewnością potrzebuje ratunku i pomocy. E, z pewnością też jest on nieśmiertelny, natomiast wolę jednak pośpieszyć się i powiedzmy udzielić mu pomocy jak najszybciej, ponieważ cholera wie, jeszcze by go zabili. Trzęsą mu się troszkę nogi.
Thank you. I was in a bit of a scrape there, I'll admit. Thank the god Hermes you came along.
Okej. Dostaliśmy nagrodę, proszę bardzo, trzysta punktów doświadczenia, tysiąc pięćset sztuk złota za zadanie poboczne Człowiek przyparty do muru. Awansowaliśmy tym samym na kolejny poziom doświadczenia i mamy do rozdzielenia kolejne punkty. Pójdźmy najpierw w zręczność, a potem myślę, że pójdziemy w zdrowie. Zdrowie nam się przyda. Many chwilowo, czy też energii praktycznie nie używamy, a więc myślę, że nie ma potrzeby inwestować cennych punktów w energię. No i zobaczmy teraz, mamy do odblokowania trzy kolejne umiejętności, jeśli tylko przydzielimy jeden punkt do puli ogólnej. Są to umiejętności, trzy umiejętności aktywne. Co my tu mamy? Ziołowy lek. Regeneruje on nam zdrowie.
Jak sami widzimy. Dalej mamy sztuka łowów. No i co nam daje sztuka łowów? Zwiększa nam zasięg, tylko zasięg czego? Zapewne zasięg łuku i kosturów, albo tylko łuku. Dodaje nam punkty premii do obrażeń kłutych, zapewne na jakiś czas. Plus siedemdziesiąt pięć punktów zarezerwowanej energii, nie do końca jestem w stanie rozszyfrować, co to oznacza. I zadaje dodatkowe obrażenia zwierzoludom oraz bestiom, czyli jakimś tam dwóm konkretnym gatunkom przeciwników. Mamy także łucznictwo. No i cóż to jest? Jest to, proszę bardzo, umiejętność strzelania jakimiś specjalnymi strzałami. Lecą one szybciej i zadają zwiększone obrażenia kłute. Jest nam napisane poradzone, żebyśmy przypisali ją do lewego przycisku myszy. Mam tylko nadzieję, że yy, mam tylko nadzieję, że kiedy powiedzmy przypiszemy ją do lewego przycisku myszy, to będzie, powiedzmy, nie będzie ona nam przeszkadzała w walce, powiedzmy, nie wiem, włócznią. E, Za chwilę jednak wszystko się okaże. E, Dodajmy jeden punkt, jeden punkt tutaj do wiedzy o lasach. Będziemy szybciej atakować. Jeden punkt tutaj i jeden punkt do łucznictwa. Teraz zgodnie z, z radą naszego, powiedzmy, samouczka, czy też naszych podpowiedzi, dodajmy łucznictwo do lewego przycisku myszy. No i zobaczmy. Jesteśmy w stanie na oko atakować całkiem normalnie, kiedy używamy włóczni, natomiast kiedy dzierżymy łuk... A, wiecie co, zobaczcie, po prostu do każdego ustawienia można mieć przypisany, przypisaną inną, konfi- inną konfigurację przycisków. Tego nie zauważyłem. Yy, I wiecie co? To jest bardzo dobre, ponieważ zobaczcie, teraz kiedy mam włócznię, na prawym przycisku myszy mam yy, ten taki atak specjalny, natomiast kiedy mam łuk, na prawym przycisku mam normalnie eliksir zdrowia. Yy, z kolei kiedy mam włócznię, na lewym przycisku będę mógł mieć jakąś inną umiejętność, nie łucznictwo, bo łucznictwo nic by mi nie dawało. Jest to więc na oko bardzo, bardzo przydatna rzecz. Yy, tego wcześniej chyba nie wiedziałem w ogóle, ponieważ zawsze używałem tutaj po prostu podstawowego albo jakiegoś specjalnego ataku, a tutaj eliksiru. A teraz sami zobaczcie, człowiek uczy się każdego dnia, naprawdę nigdy nie wiadomo, kiedy człowiek się czegoś nowego dowie. Okej. W takim razie uzbrojeni w... A właśnie, zobaczmy jeszcze tylko z ciekawości. Aż cholera jasna. Znowu użyłem przez przypadek eliksiru, naprawdę robię głupie błędy. Yy, zobaczmy. Ciekaw jestem, czy powiedzmy, kiedy strzelamy, to, yy, to łucznictwo musi się jakoś ładować, czy ono po prostu, ono po prostu sobie jest i każdy strzał będzie posiadał tą premię, czy też tylko niektóre. Yy, za chwilę zobaczymy. Yy, musimy tylko spotkać jakiegoś przeciwnika. Yy, mamy tutaj kaplicę odmrożenia. Kaplica odmrożenia powoduje, że przeciwnicy, których trafimy, zostają spowolnieni.
Okej, zdaje się, że teraz każda nasza strzała będzie e, specjalną strzałą lecącą szybciej, zadającą więcej obrażeń, e, a dodatkowo przez pewien czas, jak sami widzicie, możemy zamrażać przeciwników samym strzałem bądź też atakiem. Jest to naprawdę bardzo przydatna rzecz. E, jak sami widzicie dodatkowo, przeciwnik w momencie, w którym jest zamrożony, stale traci życie, a więc działa to także trochę jak taka trucizna, trochę jak takie zatrucie swojego rodzaju. Okej, za chwilę kaplica przestanie działać, a ja zwiedzę w tym czasie, może nie tyle zwiedzę, co splądruję te dwie skrzynie. Zdobyliśmy ochronną obrączkę. Zobaczmy, co ona daje. Daje nam dziewięć procent odporności na elektryczność. Ja myślę, że tej obrączki się pozbędę na najbliższym targu, ale jak sami wiecie, nie warto niczego wyrzucać, ponieważ tamten puklerz, który ostatnio wydawał mi się niezbyt wartościowy, poszedł za półtora tysiąca złota, czyli za równowartość dziesięciu eliksirów zdrowia, które przecież tak często przypadkiem marnuję, klikając prawy przycisk myszy zamiast lewego, co mi się wydaje bardzo dziwną pomyłką, której dotąd, powiedzmy, świadkiem w swoim przypadku nie byłem. E, Okej. Mamy tutaj na oko kolejne zadanie, główne bądź poboczne. Natomiast myślę, że powinniśmy skończyć już odcinek. Ten będzie zapewne zdecydowanie krótszy niż inne, może nie zdecydowanie, ale znacznie krótszy. Ale cóż, muszą być odcinki krótkie, żeby były odcinki długie. Jeśli wiecie, o co chodzi. Tak czy inaczej, dziękuję za oglądanie, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, oglądajcie. I do usłyszenia w najbliższym odcinku. Cześć!